Widzowie, to jest kolejny odcinek. Jakieś nowe przywitanie. Dobra, e, teraz wchodzimy. Sezon drugi. Dlaczego sezon drugi? Sam nie wiem, ale no jak już jest to okej. E, napiszcie w komentarzu, czy jakie pożegnanie wolicie. Papa czy nara? Ja chyba nara, a, a, a wy napiszcie w komentarzach. W ogóle <laughs> nie wiem, jak się komentarze włącza. Może będą włączone, nie wiem, zobaczcie jak... Yy, ten, yy, dobra, hehe. No. Zaczynamy Pokémon. Jeśli coś będzie niefajnego, no to nie moja wina, nie jestem takim. Dobra. Poczekajcie, smycze wezmę. Give małpa S S L E W C L E L L E A D. Dobra. Smycz, po prostu smycz. Dobra, poczekajcie. Dobra. To będzie Wii. Wii. Z Pokémon. No. Walcz. O! Ta, tam jest spoko... Jeden, jeden zły... Dzi, tam jest jeden zły dziki Pokémon. Czekajcie. Muszę więcej złych, znaczy dzikich Pokémonów. Poczekajcie za chwilę. Poczekajcie, zapomniałem cięcia, ale w, ten, ale okej. O nie, idzie do nas jakiś zły Pokémon. A nie, dziki Pokémon do nas idzie. One są bardzo potężne. Uj, uciekajmy. Uj, tu jest jakiś oswojony aksolot. Uj, szybko uciekajmy. Uch. Uj, Pokemonie mój, chodź. Przywiążemy cię tutaj. Ja idę do domku, a ty tu siedź. Eee, pięć minut później. Co się dzieje? O nie, dzikie Pokemony. Poke, Pokemony. Pokemoby na wolność wychodzą. Uj, szybko. Musimy ich pokonać.
Pokemoby! Atakować! Atakować! I! Ui, gdzie jesteś? Pokonaliśmy wszystkie chyba, chyba dzikie Pokemony, które są bardzo niefajne. O nie, tu jest jeszcze jeden. I tu są dwa jeszcze. Jest, udało się, jej! Chodźmy. Chodź, zaprowadzę cię gdzieś. Mówię ci tylko tyle, że e, musisz szybko uratować cały świat. Powodzenia. E, nie. Dobra. Musimy uratować Wii cały świat. To będzie bardzo ciężkie. Ale chodź. Zawiążę cię na smycz. Zjedz se tu trawki. Ja idę się przygotować. Tylko że jestem głodny. Potrzebujemy, widzowie, e, pomocy. Mam pomysł. Poke świnie. Poke świnia. Poke świnia. Poke świnia. Poke świnia. Poke świnia. Poke świnia. Poke kurczak. Wiecie, że mam poke kurczaki. Poke świnia będzie na, na sam koniec. Ona będzie nam jeszcze potrzebna. O nie, co się stało?
Co się stało? Co się stało? Potrzebujemy poke kurczaka. Du, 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 du. Okej, poke kurczaku. Chodź. A uj, gdzie ty masz swoją śmierć? A tu. Dobra, mamy zadanie. Poke kurczaku, chodź za mną. A ty, uj, ty też. Chodźcie. Potrzebujemy, musimy bardzo dużą sprawę załatwić. Musimy pokonać bardzo dużo e, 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 dzikich pokemobów. Chodźcie. Tam jest jakiś dziki pokemob. Wszystkie wyszły na wolność. Dobra, chodźmy. Szybko. Dam wam jedzonko, jak będziecie grzeczni. Dobra. Wchodzimy do dzikiej tra- do tej dużej trawy, gdzie są dzikie pokemoby. Zawsze. Nie, Wii, gdzie ty idziesz? Dobra, na mój znak. Czas start. Szybko. Ej, nikogo tu nie ma. O nie, tu są. Trzeba ich wszystkich zabić. Eh. Bardzo dobra robota, moje pokemoby. O nie, kolejny. Dobrze nam idzie. Tam, tam są dwa dzikie pokemoby. Musimy, musimy ten. To są te ostatnie dwa pokemoby, które są te dzikie dwa, po, które są bardzo, bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Dobra, wszystkie pokonaliśmy. O nie, przecież tu są jeszcze trzy. Tu są jeszcze trzy pokemoby. Nie wchodźcie w to, bo to jest pułapka. Kurczak! Kurczak, no przez ciebie. Chodź tu. Bardzo mnie denerwujesz. Za chwilę, za chwilę cię dam zjeść ty. Ale w sumie ty jesteś potężny, to ich wszystkich pokonasz. Okej.
Chodźcie, moje Pokemon. Okej. Okay. Dobra, bardzo dobrze. Jeszcze te dw- dwa dzikie Pokemoby i będą wszystkie. Ostatni. Bum! Bardzo dobrze, moje zwierzątka. No. Moje Pokemobonka. Co wy robicie? Bardzo, ale to bardzo, bardzo niegrzeczne. Za chwilę was spalę. Nie no, nigdy. Ły i pa i poke kurczaka. Poke kurczaku, gdzie ty uciekasz? Chodź, poke kurczaku, idziemy. Tylko powoli, bo tu mogą jeszcze jakieś pokemoby złe być. Ale chyba wszystkie pokonaliśmy. Tak. Wszystkie e, pokemoby pokonaliśmy. Dobra. Proszę. To dla was, to dla ciebie, Ui. A to dla ciebie, kurczaku. Proszę, a to dla ciebie. Ej, Ui, gdzie ty, gdzie ty masz swoją smycz? Ech. Dobra. A, przecież ja miałam ją. <laughs> Dobra. Chodźcie, moje misie. Chodźcie. Przywiążę was, a jutro, jutro znowu dostaniecie. Uj, gdzie ty wszedłeś? Uj, jesteś tak chwilę nie, następny dzień nie dostaniesz jedzenia, jak będziesz taka niegrzeczna. Chodźcie, moje pokemoby. Dobra. Oto ten. No. Papa, moje pokemonka. Dzisiaj zrobimy, widzowie, wyjątek i powiem narła na pożegnanie. Dobra, widzowie, mam nadzieję, że wam się ten odcinek też spodobał. No to... E, no to papa! Znaczy, narła! Narła! X D, co ja zrobiłem? Ja zrobiłem cięcie zamiast... Dobra, narła!